Witam was widzowie bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Janinka Bosia. Właśnie wracam od sąsiada, słuchajcie, bo byłam sobie na pogawędce z rana, jak ja to zawsze lubię się wybrać. No i tam gadaliśmy właśnie z sąsiadem. No, że już powoli trzeba będzie kosić kukurydzkę i tak dalej. Tak ogólnie sobie rozmawialiśmy o pracach polowych. No i słuchajcie, doszłam do wniosku, że kurczę, przecież to się trzeba za chwilę brać za kukurydzę. A ja tak naprawdę nawet nie wiem, w jakim stanie jest ta moja kukurydza na polu. No i przydałoby się, kurczę, wybrać i obejrzeć to wszystko. No a nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, już tu otworzymy wieżeja. Ale w jednym z ostatnich odcineczków kupiliśmy sobie tamten magazyn opuszczony i był ten motorek, te BMW. Jakie to jest BMW? RR 1000 chyba pojemności ono ma. Nie wiem, ale mówiliśmy, że sobie potestujemy jej w ogóle, to może je odpalmy. O właśnie. Wycofajmy tu. I byśmy sobie je troszkę przetestowali, wiecie. Tu przygazowali, tu to. No i przede wszystkim te pole kukurydzkie byśmy obejrzeli. Ale dobra, może najpierw pojedziemy w lewo, żeby można było tu przez wioskę przygazować. O proszę, o właśnie w ten sposób, żeby wiecie. To tak zawsze jest, jeżeli kupujecie jakiś nowy samochodzik, motorek czy coś tu przy cmentarzu, broń Boże, tu trzeba cicho. Tu trzeba po cichuńku, po cichuńku, bo nie można zakłócać spokoju, wiecie o co chodzi. Ale jak kupujecie jakiś nowy motorek, ciągnik czy samochód, to przez wieś, przez swoją ulicę tam w mieście, gdzie mieszkacie, przypierdzielcie gazu do fula, pokażcie sąsiadom, co kupiliście i jak chodzi. Wiecie, to jest taka zasada. Tak już trzeba robić, jak coś kupujesz, w coś inwestujesz, pochwal się, pokaż jak chodzi, niech dziadom szczęka opadnie. O, popatrzcie, i tu jest nasza kukurydzka. Pięknie, zaparkujemy sobie tu z boku, o. Tutaj. No i obejrzyjmy, jak to kurczę rośnie, patrzcie, już kolby wielkie. No, może jeszcze troszkę ona musi dojrzeć, ale myślę, że no, na dniach to już, na dniach już będziemy lecieć z tym skoszeniem, tylko zobaczcie, kurczę, ile tego dziadostwa, ile tego zielska nam się tu wzięło, no nieciekawe.
Nieciekawie mamy z tym zielskiem, no trudno, ale patrzę i tu z brzegu, od brzegu, od miedzy, w środku i z boku. Tak samo wszędzie, kurczę, ładnie wyrosła i zobaczcie, raz tylko tam nawóz był dawany, jak była siana i tu nic więcej, żadnego cudowania nie trzeba było i patrzcie, jak ładnie porosło. Kamieni tylko, kurczę, troszkę, ale to nic, to nic, pozbieramy. Skosi się, tu się jakim najwyżej, czym tu może jakimś agregatem, jakoś sprężynówko się pierdyknie, żeby tych kamieni też trochę powychodziło więcej i się później przyjedzie ciągnikiem z szuflą i się to pozbiera. Dobra, przejedźmy się jeszcze kawałek, wiecie, przygazujmy, pokażmy na wsi, czym jeździmy, żeby im po prostu, wiecie, zazdrość, żeby była. No, dobra, zawrócimy sobie tu. Jeszcze by przygazujmy. O, troszkę mnie narzuciło. Trzeba uważać, widzowie, bo to jest niezła mocówka, ten motorek. O kurcze, kurcze, o! O kurcze, o. Cholerka. Gdzie ja jestem? Ale zimno, ja nie mogę. Jeszcze mokro. Kurde. Co ja robię w słonecznikach? I czemu mnie boli głowa? O nie, pewnie, żem z Wiesiem mocno piła. Ojejku. O, kamerka. O! Kurczę, to ja nagrywałam? Widzowie, co się stało? Nie pamiętam, czemu ja leżę w słonecznikach. Czekajcie, muszę się podnieść. Ojejku, gdzie jestem? Ale czemu ja mam ze sobą kamerkę?
Kurde, nie pamiętam. Nie wiem, ja się w ogóle może nie witałam. Nie. Czekajcie, ja się muszę zorientować. W ogóle, co ja po nocy robię w słonecznikach? Pewnie piłam, ale czemu mam pościerane całe ręce i nogi? Ja pierniczę, wyglądam, jakbym się nieźle przez asfalt przeturlała. Ale poczekajcie. Ja chyba oglądałam kukurydzę i byłam motorem. Już pamiętam. Przecież ja nagrywałam odcinek, jak jechałam obejrzeć kukurydzę. Pewnie przewróciłam się na motorze. Gdzie jest mój motor w takim razie? O nie. O nie. Ja nie mogę, miałam wypadek. I co teraz? Co teraz z BMK-ą? Czekajcie. O kurczę. Nie łapię. Może akumulator popsuty. O kurde. Czekajcie, musimy ją wyciągnąć jakoś. O kurde. Ona jest za ciężka. Może spróbuję tutaj popchnąć, kurde. O. Powoli. Jejku, ale jak to się stało? Pewnie wypadłam z drogi. Nie no. I co teraz? Przecież ona nie odpali. Dobra. Dobra, wiem. Muszę iść po przyczepkę. Kurczę, jeszcze lampa wybita. Ja nie mogę, ja to zawsze coś odwalę. O Jezu. Dobra, widzowie, czekajcie, ja idę po przyczepę. W tym wszystkim jest to, że teraz mnie wszystko boli. Kurczę, jeszcze kolana mam pościerane. Ja nie mogę, jak ja teraz pójdę do kościółka, jak ja uklęknę. Dobra, ale dobrze, że chociaż jest noc. Chociaż przecież, kurde, ja pojechałam na pole o 6:20 rano. A jest noc, to ile czasu ja byłam w tych słonecznikach? Ja nie mogę, dobrze, że tam nikt nie kosił tych słoneczników, bo w ogóle to już by było po mnie pewnie.
Ojejku, to żem odwaliła robotę. To żem zrobiła, ty. Się popisałam. Ojejku. Dobra, ale może się pośpieszę, bo wolę, żeby mnie sąsiedzi nie widzieli w takim stanie. Bo powiedzą, o, stara baba w cały dzień wariowała motorem. Jeden dzień motor miała, już rozwaliła, zaraz powiedzą, zaraz ocenią wszystko. Ajajaj, szkoda gadać w ogóle. Czekajcie, weźmiemy to w sumie przyczepkę. I co? Dobra, weźmiemy Władzia, podepniemy. Władziem pojedziemy szybciutko. On cichutki, żeby tu nie zwracać na siebie uwagi, bo w ogóle która jest godzina? Ja pierniczę, 21:30. To ile tam leżałam? O kurczę, światła się zapaliły tam u sąsiada. Ale dramat. Przecież jak on... Dobra, będę musiała uważać, jak będę wracała, żeby nikt nie widział. Ale słuchajcie, to ja o której mówiłam? O 6:20 chyba pojechałam. A jest 21:30, to jest 14, 15 godzin 10 minut, żem tam leżała. Ja nie mogę. Ej, nie, wiecie co? To jest przesada. Poczekajcie, tylko ja szybko pójdę. Wiecie, przebiorę się tylko. Ubiorę się w czyste ubrania, bo te są całe poderte. I cała tu jestem pokaleczona. Przebiorę się szybko. Jak coś, to najwyżej już później sąsiedzi będą mnie widzieć, to powiedzą, o, motor się zepsuł. Już wolę, żeby gadali o motor się zepsuł, niż o stara baba się wywaliła. Wolę, żeby po mnie nie było widać. Dobra, ja się przebiorę i zaraz będę. No dobra, ogarnęłam się na spokojnie. Ubrałam się w ciuczki eleganckie, robocze. Także już tu nikt nas nie będzie o nic podejrzewał raczej. A co? Z przyczepką sobie mogę jechać. A noc nie noc, kurde, każdemu się zdarza. Przecież na gospodarce to się jeździ o różnych godzinach. W nocy też się pracuje, przepraszam bardzo, różnie to bywa. No, także tutaj nikt nie będzie podejrzewał raczej. Ale właśnie wiecie, widzowie, ja to też jestem taka, że jak zrobię coś na cholerę, to zawsze sobie myślę, kurde, na pewno mnie podejrzewa, na pewno o tym pomyśli w ogóle, nie? Ja to już taka jestem, no ale dobra. Kurczę, tam no już się narobiło zadymy, to O cholera. Co jest? Patrz ile ludzi.
Wszyscy sąsiedzi stoją się patrzą. Policja. O cholera bita. Nie, ja tam nie jadę, ja skręcam. Skręcam, bo kurde, ale przecież podejrzanie się zachowuje. Przecież nikt normalny nie skręca na puste pole z przyczepą. Dobra, nie. Dobra, nie. Janina, przestań, przestań, przecież pomyślą, że o, skręciłaś przecież, bo myślałaś, że droga zablokowana, przecież nikt cię nie będzie podejrzewał. Patrz, tutaj nawet w szlafroku wyszedł, żeby zobaczyć, co się dzieje. Ten się tylko za czapkę trzyma. Ja pierdzielę, oni są mnie myślą. Dobra, Janina, nie patrz się, nie patrz się. Tu policjanci, patrzcie, po cywilu ubrani. Lampy już rozstawili, drogę zablokowali. Ja pierdzielę, dobra, Janina, uspokój się, przecież możesz sobie przejechać. Możesz sobie przejechać i nikt cię nie podejrzewa. To nie twoja wina. Nie ty się rozbiłaś. Nie ty, spokojnie. Kurczę, tylko jak ja teraz wrócę? Cholera. Co by wymyślić, żeby było, że ja mogę wrócić? O, ale zadyma się zrobiła. No to już raczej straciłam motor. No to już raczej straciłam motor. Tyle pieniędzy. Ale dobra, najważniejsze, że nie straciłam prawka. Ale kurde, przecież ja nie mam prawka. Dobra, co ja mam teraz zrobić? Czy ja mogę się tak zawrócić? Przecież to będzie podejrzane, że zawracam. Nie mam nic na przyczepie ani nic. Ja nie mogę, co ja mam zrobić? Tylko żeby też, bo tam policja, żeby nie zobaczyli, że ja tu na drodze zawracam. No o, zawrócę na firmie, tu. Kurde, co ja mogę zrobić, żeby pomyśleli, że ja coś przewożę może, czy coś. A zresztą dobra, czy ja muszę się tłumaczyć? Po prostu pojadę i tyle. Tylko żebym nie zapomniała użyć kierunkowskazu. Czekaj, czy mi działają kierunkowskazy. Lewy? Dobra, tu jest. Z tyłu jest, a na przyczepie. Dobra, też działa, to na spokojnie. Tylko lewy będzie mi potrzebny, bo będę musiała to wyminąć, żeby mnie policja nie zatrzymała, wiecie, o co chodzi. A widzieliście, ile tam tych tajniaków i coś zgłaszają przez krótkofalówkę, z kimś gadają już z komendą pewnie. Ja nie mogę, ale dym. Nie, ja jadę do domu i trzeba się zabunkrować. Kurczę, ale ty... Nie, ten motor nie był zarejestrowany. Ja miałam na nim te nieprawdziwe tablice, także spokojnie raczej. O kurde, ale jaja, patrzcie, wszyscy sąsiedzi z pobliża. Dobra, kierunek, kierunkowskaz wrzucony, wrzucony, dobra, wymijam. Wyłączyć kierunkowskaz. Patrz, wszyscy stoją, policja. A mój motorek biedny wisi na poręczy.
Oni się tylko śmieją, dranie. Tylko się śmieją, umią się tylko śmiać. Ja pierdzielę. Pewnie, bo widzieliście, tam samochód jakiś stoi, taki zwykły. Pewnie ktoś przejeżdżał, zobaczył i zadzwonił na komendę. Ja nie mogę, ludzie to są konfidenty, naprawdę. Chociaż w sumie, no, może się bał, że ktoś leży gdzieś tam w tych słonecznikach czy coś. No, poza tym w sumie to tyle godzin, 15 godzin, to i tak, kurczę, dobrze, że tego nie było, jak ja tam się żem obudziła. Ja nie mogę. Dobra, czekajcie, kasujemy dowody. Musimy szybko odczepić przyczepę, żeby nie było dowodów na nas. Gdzie ona stała? Tu. Tylko zawrócę. Ja nie mogę, ale się porobiła zadyma. Porobiło się, widzowie. A ja tylko chciałam sprawdzić kukurydzkę. Dobrze, a kurde, mój sąsiad wie, że ja pojechałam sprawdzać kukurydzę motorem. Ale nie, dobra, on nie jest konfident, ja z nim dobrze żyję. On na mnie nie powie. O to raczej mogę być spokojna. O to raczej mogę być spokojna, chyba nie muszę się martwić. Dobra, w sumie najważniejsze, że co, że mi się jakoś bardzo nic nie stało, trochę się poobdzierałam, ale żyję. Tylko kurde, też tyle godzin, żem tam spała w tych słonecznikach. Ja z początku, jak żem się obudziła, to myślałam, że jeszcze jestem pijana czy coś. Znaczy trochę byłam, ale... No ale nie tak, żebym nie pamiętała. Czasami bywało gorzej i się pamiętało. Ja nie mogę, bo ja z początku w ogóle nie pamiętałam, że była kraksa. Ojejku, widzowie, jest zadyma. Dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam. Dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, powiedzcie mi, co ja mam zrobić, bo serio jestem w kropce. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, bo widzicie, że to jednak nieciekawa sytuacja. Ja się z wami żegnam. Cześć, do następnego.